Gorąco, nie? W taką pogodę dobrze byłoby się ochłodzić. Ale twój klimatyzator leży jeszcze w sklepie. A cztery ściany to nie jest dobre rozwiązanie. Idealnie byłoby się gdzieś położyć na jakimś hamaku, na kawałku swojego ogrodu. A jeszcze lepiej by było, gdyby można było tam wjechać samochodem. Lub basenem, lub samochodem i drugim samochodem. Zaczynamy projekt Wiata ogrodowa. Do zobaczenia na materiale.
5:30. Nadszedł ten dzień. Dzień stawiania wiaty. Pod dwa samochody. Od czego się to zaczęło? Zaczęło się to od kawałka kartki papieru i ołówka. Trzeba było sobie wymyślić i policzyć, co powinniśmy zrobić, aby to miało ręce i nogi. Wiata generalnie jest zrobiona na rzucie prostokąta. W tym miejscu ma 4,5 metra, a z tego słupa do tego słupa ma 6 metrów. I tak, będzie stawiana na słupkach o przekroju 14 na 14 cm. I tych słupków będzie raz, dwa, trzy, 4, 5, 6. Tu akurat nie już roślinkami zarosły. I tam siódmy słupek. Pierwszą rzeczą, co trzeba było zrobić po narysowaniu projektu, no to wywiercić dziury w ziemi, otwory w ziemi, nie dziury, i zalać betonem kotwy. Kotwa typu H, kupiona na znanym portalu aukcyjnym. Wydaje mi się, że trochę lepszej klasy niż kotwy jakieś tam wkręcalne, czy kotwy na pojedynczym drucie żebrowanym, bo to bądź co bądź jednak swoją masę będzie musiało utrzymać. Zalane betonem. Teoretycznie do pełnego związania betonu trzeba 14 dni.
Prawo mówi 28. Mój beton wiązał 3 miesiące. No, a ze względu na trochę inne projekty, które były w międzyczasie, więc raczej na 100% jest ustabilizowany w ziemi. W międzyczasie było też kupione drewno, które było przeczyszczone i zaimpregnowane. Słupy zaimpregnowane 2 razy. One mają długość 3 metry, ale oczywiście będą przecinane. Oraz płatwie i krokwie, które były przemalowane raz. Nie chcę skłamać dokładnie. 14 na 20 płatwia i bodajże 7 na 14 krokwia. Długości w moim przypadku 7 metrów, żeby był zapas, żeby było z czego ciąć. No dodatkowo jeszcze mamy łaty, kontrłaty, deski czołowe i gumę, która będzie wrzucona na samo dno w cudzysłowie, czyli na sam tutaj płaskownik, aby bezpośrednio drewno nie stykało się z blachą, żeby miało możliwość oddzielenia od ewentualnej wilgoci. Co będzie dalej? Dalej zobaczycie. A w międzyczasie, jeszcze przed montażem, a już po zalaniu kotów betonem, zostały rozprowadzone rury po ogrodzie do nawadniania. Tam, tam, jeszcze tam w końcu ogrodu. Aby później już ewentualną koparką pod dach wiaty nie wjeżdżać. Troszeczkę to tak robię, powiedzmy, od dupy strony, ale po prostu niestety czas i inne przeszkody nie pozwoliły zrobić to po bożemu. No i wstępnie materiał został rozdzielony. Tu są łaty i kontrłaty. Tam mamy słupy, mamy płatwie. Zaczynamy je przycinać na wymiary.
I patrz, jak trzymasz sobie ołówek, może tak, zróbmy w ten sposób.
I chyba najważniejsze znaczniki.
Ściągnij sobie rękawiczki.
Pierwsze na budowie i być może decydujące, co człowiek będzie robił w życiu.
Tak.
Dobra. I teraz tak, jak lecisz po linii, to trzeba pilnować taką króciutką kreseczkę.
Pierwsze rysunki na drewnie.
Dobra, i popatrz. Widziałeś? Dałeś ołówek po zewnętrznej.
Zobaczymy, co z niego wyrośnie.
I zobacz, że kreska jest inaczej jak ta.
Nie mówię o tym dużym, mówię o tym w czapce.
A ona ma być tak samo.
Do ustabilizowania i zabezpieczenia płatwi zastosowano podpory stalowe wraz z rusztowaniem warszawskim. Tylko po to, żeby móc je łatwiej wrzucić i później utrzymać w pionie. Wróć w poziomie, jak będą stawiane słupy. No i płatew dzięki pomocy rusztowania stoi w tej chwili na słupach pomocniczych. Teraz trzeba będzie to delikatnie wypoziomować i przemierzyć długość słupów. I oczywiście końcówki po ścięciu należy zaimpregnować. No i przed wkręceniem torksa są zrobione otwory, aby schowało się... Ups! Aby schował się cały torks. No i oczywiście przed montażem słupa zakładamy gumę jako izolacja przeciwwilgociowa. Do utrzymania konstrukcji w pionie zastosowano tymczasowo przykręconą łatę. No i druga płatwia też została postawiona na słupach. Została wypoziomowana, wypionowana i kontrłatami wstępnie wyrównana, aby odległości między tą kontrłatą a tą kontrłatą były jednakowe. No i mamy postawione 5 słupów, wszystkie przekątne zostały złapane,
Do edycji filmów też. Do edycji i to jest, rozumiem, wybór też twój celowy, że nie Windows, nie Microsoft, tylko Linux i to jest jakby symbol wolnego świata, niezależnego od korporacji.
skręcone łatami, aby to nam się nie rozjechało na prawo i lewo. A za chwilę będziemy zaczynać tą ostatnią centralną płatwię.
Czy ja wiem, to jakby tak wejść do...
No i proszę Państwa, trzecia płatwia, o ta tutaj wrzucona. Był z nią problem, bo okazało się, że jest najcięższa. To jest jeden minus. Drugi minus, o ten słup delikatnie zaczął nam tańczyć góra-dół, więc istniało prawdopodobieństwo, że to delikatnie nam pierdolnie. Więc trzeba było na szybko wsadzić tutaj stabilizujące płatwie, znaczy wróć nie płatwie, tylko łaty.
żeby nam się nie przemieszczał w tej płaszczyźnie. Później trzeba było go do linki wypoziomować w ten sposób. A jak już mieliśmy ustawione te dwie płaszczyzny, to na końcu musieliśmy regulować jeszcze wysokość, aby góra tej płatwi oraz góra tej płatwi, gdzie między nimi jest rozciągnięta żyłka, zlicowała się z tą wysokością. Było trochę zabawy. 50% dzisiejszej dniówki za nami. Ciąg dalszy niebawem. No i zdemontowaliśmy podpory, zaczęliśmy montować miecze.
Argumenty tego typu argumenty, a między innymi rodziców przecież najmocniej zainteresowanych, trafią do Ministerstwa Edukacji.
Z mieczami jest tak, że one są mierzone z natury. W moim przypadku do tego miejsca od początku słupa 70 cm, stąd 70 cm.
Ta opinia, ta ocena nie będzie taka jednoznaczna, nie będzie taka z pozoru oczywista. Pozdrawiam panią, bardzo dziękuję. Do usłyszenia 20 minut, a do 19.
Następnie jest przyłożona do tych kreseczek ścinek krokwi. Jest zaznaczone tak, tak, literka D na końcu, że to jest dół. Zostaje to przycięte na płatnicy, zamalowane cięcia każde, to przypominam, każde cięcie zamalowywujemy i później przykręcone śrubami prostopadle do tej płaszczyzny, czyli tak jedna śruba i tak druga śruba. I tak po kolei wszystkie. Krokiew została położona. Teraz wycinamy zamki. Pierwszy, drugi i trzeci jest po drugiej stronie. No i pierwsza krokiew ustawiona. Czas na końcową z tamtej strony, aby złapać wszystkie winkle, wszystkie przekątne, ustabilizować całą powierzchnię, a później na pół i pół i między tymi połówkami kolejne połówki. Tak samo z tamtą częścią. No i słuchajcie, krokwie położone. W tej chwili kręcimy deski czołowe. Tutaj nam już jedna wystaje, więc według szkoły pójdzie do cięcia na połowie krokwi i zostanie połączone dwie deski w tym miejscu. No i słuchajcie, wiata stoi, nawet ochrzczona, bo auto stoi pod spodem. Ze względu na temperaturę i na pewne niedociągłości, że tak powiem, technologiczne, niestety membrana łaty i kontrłaty będą w następnym filmie, łącznie z obróbkami dachowymi i jeszcze bonusem, ale to niedługo. Do zobaczenia.